Tak. Siemaneczka wszystkim, jestem Max. A to jest kolejny odcinek.
Everything cool? Yeah, man. Shit, that trash trash, dog.
Zagrajmy w G T A pięć.
You good? Thanks. I'm about to meet this guy.
Oczywiście.
I'll tell you how it goes.
Uuu, nie, nie, to jest parking fee. Oczywiście. To jest park, parking fee. Udaj się do domu Dave'a. Uuu. Dave. Uj. Dobrze, jedziemy sobie w dal. Łod! Takie fajne autko już. Jadę sobie w dal. Nie, nie, nie muzyczka. Jesteśmy już w domu Davida. Stuknięty. Też stuknięty Trevor? No przyznam, że Trevor jest stuknięty. Teraz mam jechać, teraz pojedę sobie jakąś misję. No i jakąś, gdzie ja jestem daleko. To na razie się w, w tego, w, w Frankla zamienię. Franklin właśnie, dzwonię do Franklina właśnie.
Hey, what up, Michael? Hey, man. Listen, I got an interesting opportunity for you. Waiting for days. An F I B contact? Are you joking? Relax. The guy's private sector. Very well. It'll be lucrative. Why don't you meet him and see what you think? <sighs> All right, all right, yeah, yeah, I'll think about it. All right. Me and Trevor will be there, too. I promise you, step up for you.
Co?
Real opportunity.
Prawdziwa okazja. Jak zawsze. To na razie w tego Frankla zamienię. Frankla. Ty, Frankla, to jest źle Frankla. Mówi się Franklin. Oczywiście. Gdzie on jest?
Man, one of these days I gotta get paid.
Ty za autkiem jedzie. Czy to właśnie jest to coś? Właśnie to co jest, ta maseczka mnie ciekawi. Co to jest ta maseczka? No co, nic tu nie ma. Jakieś wory? Nie. David. Dobra, jadę do Davida. Ej, to zgnieciliście moje autko. Gdzie jest David? Nie mam Davida. A tutaj jest. Jadę dwa kilometry.
You an asshole!
A Mm. Fuck you, to ziomuś, nie mów, że nie. Dobrze, jadę dalej. No i Polska przegrała te euro jednak. Tak żałuję. Szkoda. A teraz głosuję na Portugalię. Niech ona wygra. Ona jest taka dobra. Niedługo już będziemy kończyć. Dobra. Dalej sobie jedziemy. Do Davida. Ła, rozjadę cię, jak będziesz mnie wkurzała. Ci palę się. Jadę sobie. A ja miałam do góry wjechać, bo już kiedyś...
B
Cicho.
B B B do B do B B B B
To... Oj, przepraszam, to jest moja siostra, Lenka.
B B.
Lenu, bo możesz być trochę cicho? Proszę.
Nie. Nie. Tak. Nie. Nie.
No dobra, zostaw ją już. Patrz jak gram, zobacz jak jadę.
Nie.
Jak się...
Dobry panie się nosi.
Umiem jeździć?
Nie. Tak banać.
Nie umiem jeździć, co to ma być? Umiem to ci jeździć, ty nie umiesz.
Nie, ja nie.
Leniu, ty nie umiesz jeździć.
Nie, to jest. Chodzić i wodzić. Coś.
Hej.
I
Dostać się na stację benzynową, no to będzie łatwe. Mam jechać na stację benzynową. Co w tym takiego trudnego? Dostać się, może... Co? Trzy kilometry? Eee, tam. Już uderzyłem w taki ładny wóz. O! Może jakiś napad zrobię na to. Miliony. Michael mówi, że to miliony jakieś tam będą chyba, albo to nie ta misja. Ale mam nadzieję, że tam będą miliony. Będę bogaty. Ale i tu tak by się podzielili. Żebym nie był taki bogaty. Milion się da podzielić. Jadę sobie dalej. A tu chyba było już za Los Santos, zobaczę. Nie wiem. A nie. To było na Amutadio? Nie. Dobra, jadę sobie dalej. Bo mi się nie chce na mapę. Fuck! Spadaj! Mam pierwszeństwo.
Może jeszcze kupię sobie bazukę, bo robiłem już misję tą. Bazuczkę sobie kupię. I będę strzelał do glin oczywiście, bo gliny mnie wkurzają. Nic takiego nie robię, a oni mnie gonią tej. Jak taksym se jechałem, nie moja wina, a mnie gliny gonią, powinny taksark. Taksi powinno gonić, a nie mnie tej. No. Co to ma być? Piszcie w komentarzach, dlaczego ta policja cały czas goni. To jest głupie.
Hey, Frank. Hey, man, these dudes, man, you guys comfortable on your end?
Cześć, Frank.
Yeah, I guess. We look pretty ridiculous. All right, man, look, I'll see you soon. Yeah. We pick you up coming through Grapeseed.
A, już wiem, co to będzie.
Get the drivers there.
Dobrze, już, już kończymy. Do widzenia.
Get them going at
To wyłącz. Czemu jeszcze? Dzięki. I stawiajcie łapki w górę oczywiście.
I subskrybuj.
I